Czasem jedno bardzo proste zdanie wystarczy, aby wywołać burzę. Taką burzę wywołuje dzisiaj Jezus, kiedy mówi: zanim Abraham stał się, ja jestem. I to nie jest gra słów. To jedno z najbardziej wstrząsających zdań, jakie padły z ust naszego Pana Jezusa. I nic dziwnego, że słuchacze podnieśli kamienie. Dlaczego? Co ich tak poruszyło? Zapraszam. Czwartek, piąty tydzień Wielkiego Postu, Przystań Miłosierdzia. Zaczynamy. Kochani, otwórzmy nasze Biblię na Ewangelii według świętego Jana, rozdział ósmy, wersety od pięćdziesiątego pierwszego do pięćdziesiątego dziewiątego. Jezus powiedział do Żydów: uroczyście zapewniam was, kto będzie przestrzegał mojej nauki, nie zazna śmierci na wieki. Wówczas Żydzi zawołali: teraz poznaliśmy, że jesteś opętany przez demona. Nawet Abraham umarł, a także prorocy. Ty natomiast twierdzisz, kto będzie przestrzegał mojej nauki, nie doświadczy śmierci na wieki. Czy ty jesteś większy niż nasz praojciec Abraham, który umarł? Poumierali również prorocy. Za kogo ty się uważasz? Jezus odrzekł: gdybym ja sam siebie wychwalał, chwała ta byłaby niczym. Mnie obdarza chwałą mój Ojciec, którego wy nazywacie swoim Bogiem, ale wy go nie poznaliście, ja zaś go znam. Gdybym więc twierdził, że go nie znam, byłbym kłamcą podobnym do was. Lecz ja go znam i zachowuję jego naukę. Wasz praojciec Abraham uradował się, że będzie mógł zobaczyć mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Wtedy Żydzi powiedzieli: jeszcze pięćdziesięciu lat nie masz, a widziałeś Abrahama? Jezus zaś im odparł: uroczyście zapewniam was, zanim Abraham urodził się, ja jestem. Na co z miejsca pochwycili kamienie, aby cisnąć w niego. Jezus jednak ukrył się, a następnie opuścił świątynię. Jezus mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa moją naukę, śmierci nie zazna. Zaskoczeni Żydzi są i odpowiadają bardzo pochopnie, że Jezus jest jakiś, no, na pewno nie pochodzi od Pana Boga, a wręcz zarzucają Mu, że pochodzi od złego. I wtedy Jezus wypowiada słowa, które zmieniają wszystko, bo mówi: zanim Abraham stał się, ja jestem. To znaczy nie ja byłem, Nie ja istniałem, ale ja jestem. Jakby dokładnie wie, że uczniowie, zebrani faryzeusze zdają sobie sprawę, co to znaczy. Dlaczego to jest, moi drodzy, takie mocne? O tym wspominałem już w poprzednich odcinkach, ale ja jestem to nie jest jakieś tam zwykłe zdanie, wobec którego można przejść obojętnie. To jest imię Boga. To, co Mojżesz usłyszał po, przy płonącym krzewie. Ja jestem, który jestem. Zatem Jezus nie mówi tylko, że jest starszy od Abrahama. On mówi, ja jestem Bogiem. Dlatego podnoszą właśnie kamienie, bo dla nich to bluźnierstwo, a dla nas, dla nas, moi drodzy, to objawienie. Dla nas to wypełnienie prawdy, na którą wszyscy tak czekali. Dla nas to w końcu szansa i nadzieja w Jezusie Chrystusie na odkupienie. Zobaczmy, że ten płonący krzew, w którym Bóg objawił się Mojżeszowi, płonął, ale się nie spalał. I to jest obraz Boga, który jest niezależnie od czasu, od miejsca, od okoliczności, które nas warunkują i ograniczają. Jezus mówi, ten sam Bóg teraz stoi przed wami. Ja jestem. Nie w ogniu, nie z grzmotem, ale jako człowiek. Cichy, łagodny, a jednak wieczny. Jakby wchodził w rzeczywistość człowieczeństwa, pokazując nam, że tak ukochał człowieka, tak ukochał i zaufał człowiekowi, że chce przejść z nami życie, które nie jest proste. Moi drodzy, w języku greckim Ewangelii Świętego Jana Jezus używa wyrażenia ego eimi, dokładnie tak jak w Septuagincie, greckim tłumaczeniu, gdzie Bóg objawia się Mojżeszowi. I to nie jest przejęzyczenie, to jest pewnego rodzaju swoisty manifest. Jezus nie ukrywa swojej tożsamości. On ją objawia, choć wie, że koszt tego, że mówi kim jest, jest ogromny. Kto to jest dla mnie Jezus? Skoro Jezus tak się objawia, tak mówi, to jak ja o nim myślę? Jest mistrzem, jest prorokiem, jest dobrym człowiekiem. Czy naprawdę Bóg żywy, który jest, był i będzie? To właśnie Jezus dla mnie. Bo jeśli to prawda, to ja nie mogę pozostać teraz obojętny. Nie da się trochę wierzyć, trochę wejść w rzeczywistość wiary. Nie da się trochę wierzyć i być z Jezusem. Albo On jest Bogiem, albo nie jest.
I oczywiście my wyznajemy całym sercem, całą duszą, wszystkimi myślami, że Jezus jest prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem i chcemy za Nim iść. Tak jak Kościół zresztą nas uczy już od wielu, wielu setek lat. Od Soboru Nicejskiego mówi jasno: Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. I to wyznanie wiary rodziło się właśnie w takich chwilach, gdy, gdy Jezus mówił rzeczy, które łamały schematy, które łamały wewnętrznie poprzyjmowane prawdy. Brakowało w tym ducha. Chciałbym zostawić Wam, moi drodzy, taką refleksję, bo dzisiejsze słowo nie jest łatwe, ale jak często ja próbuję zamknąć Boga w swoich wyobrażeniach, w swoich oczekiwaniach. Jak często chcę prowadzić trochę Pana Boga jak na sznurku, na swoich warunkach. A On mówi prosto: ja jestem. Zawsze jestem. Poza czasem jestem, poza lękiem, poza jakąkolwiek okolicznością, która ogranicza nas. Ja jestem przy Tobie. Ja niosę z Tobą krzyż. Moi drodzy, proszę, zostaw komentarz, które słowo najbardziej Cię dzisiaj porusza, zatrzymuje. I czy jesteś gotów spotkać Boga, który jest naprawdę? Do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Nie bójmy się Pana Jezusa, bo czasem właśnie te najtrudniejsze pytania są nam potrzebne, są bardzo prawdziwe. I prośmy teraz we wspólnej modlitwie o to, abyśmy w Jezusie wyznawali Mistrza i Pana zawsze, rano, wieczór, we dnie, w noc. Prośmy z wiarą. Panie Jezu, nasze słowa potrafią skonstruować wiele pięknych zdań. Nasze myśli konstruują również pewne schematy, idee, wizje. Ale my chcemy przed Tobą stanąć w prawdzie i wyznać, że ufamy i wierzymy, że Tyś jest naszym zbawieniem, że Tyś naszym odkupieniem. Tyś jest bramą, która wprowadza nas do życia wiecznego. Panie, prosimy, uświęć nas w prawdzie. Ty jesteś, który jesteś. Ty przychodzisz w imię Boże. Ty leczysz, uzdrawiasz w imię Boże. Ty pociągasz mnie do siebie, bo chcesz mnie zbawić. Teraz, rozważając to słowo, chcemy iść za Tobą. Chcemy oddać się w Twoje dłonie i już nie wątpić w Twoją boskość, w Twoje posłannictwo.
ale przyjąć to słowo i wypełnić. Bądź nam mistrzem aż do śmierci. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Wielkie, ogromne serce za to, że dotrwaliście do teraz. Odcinek wcale nie był łatwy. Te fragmenty Ewangelii Jana, one nie będą łatwe. Zapewniam Was o tym już teraz, ale warto je rozważać, bo refleksja może iść w różnym kierunku. Ja będę chciał właśnie wskazywać ciągle na Pana Jezusa jako na tego, który ma być dla nas światłem i od którego mamy czerpać wiele łask, bo wystarczy być u stóp Jezusa. Dziękuję wszystkim patronom, dziękuję tym, którzy wspierają tutaj na Patronite'cie. Jesteście niesamowici. Przyjmijcie dar Bożego błogosławieństwa. Niech was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem.